Mariusz Cielma, redaktor portalu dziennikzbrojny.pl, portalu polskojęzycznego interesującego się sprawami wojskowości militarnymi, bezpieczeństwa, z uwzględnieniem tego, co dzieje się w siłach zbrojnych Rzeczpospolitej i sąsiadów. Moim zdaniem nie ma szans na to, żeby powróciła armia z poboru, czyli siły zbrojne oparte częściowo o zasadniczej służby wojskowej, z tego względu, że społeczeństwo, które już raz zyskało pewien przywilej, a takim przywilejem jest święcie, nie pozwoli sobie tego przywileju odebrać. Wszystkich zainteresowanych stanem obecnym armii w Polsce oraz tym, co można zrobić, by poprawić to, z czym mam do czynienia dzisiaj, zapraszam 16 kwietnia na godzinę 19. Zapraszam na blogzapytania.pl.